Siemandero. Tutaj jeszcze chyba tamto na zielono pasowało wymalować, nie? To. Kurde bele. Nie trzeba mówić, co będzie robione. Widać maszynerię, o.
Śrutownik do zboża, nie zboże śrutować.
Tak. Co tam nie działa?
Kurde.
Może będzie chodzić. Andrzeju. Dobra. Co, bierzem się? Kurde mol. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. No ta. Tu już widzę zamknięte do końca, ale już będzie se zboże lecieć chyba. Troszki. Zawsze lepiej wymłynkować, jak sieć niewmłynkowane. Co się zgubił?
Nic, guś mi jakiś.
Nogę w lis?
Tak.
Jak się będzie żyło, to się na przyszły rok taki młynek trzeba sobie zrobić. To trochę większejszy. Najlepiej to na wałek od traktora. Ty, a z tej pralki to wałka nie, to młynka nie zrobi? No tak. To będzie stanowisko pracy dzisiejsze. Tylko trzeba wyjechać traktorem. Hmm, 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 hmm. Pompa zrobiona, ale jakoś tak... No nie wiem. Może, może mam jakieś zwidy słuchowe. A może zimny je. Też może być. To to ze wspomagania cieknie, to nie ma co patrzeć. No dobra. I tu trzeba sobie zrobić takie stanowisko pracy. Betoniarka będzie pracować. I pracować będzie młynek ten, nie? Ten młynek gdzieś mi tutaj widział. O. Co on tam tak gazuje?
Dobra. No i trzeba tu pozabierać te wszystkie ślimaki, bo będą teraz przeszkadzały dla mnie. Pokażę wam, jak się młynkuje pszenicę. To jest młynek, jako taki. Młynek, czyli tam ma taką część ruchomą. Wiatrak taki, tu się składa z łopatek. Tędy, <clears throat> tędy wciąga powietrze i to powietrze wywala do tyłu. Jest podzielone na takie trzy sekcje. Pierwsza, druga, trzecia. Im lżejsze zboże, tym bardziej wiatr go wywiewał do tyłu. I sobie tutaj, patrzcie, spada na... O, tu jest najlepsze ziarno, to, które będzie siane. Tutaj leci, ale właśnie wysypałem go. Tu leci takie średnie, a tutaj to już takie same. Zobaczcie, takie już najgorsze. Jakieś chwasty, coś tam, coś tam. A już takie całkiem letkie te plowy. O, tutaj wiatr wysiewa do tyłu. Z tego pierwszego wiadra, no, z tego, z tego pierwszego wiadra następnie się wsypuje do betoniarki. Dodaje się troszeczkę zaprawy i wychodzi zaprawione ziarno. I to ziarno pójdzie na paletę, jedną, drugą. Worki tutaj mam, zawiązuję. Dużo zabawy zachodu, no ale się powoli jakoś to zrobi. sto kilo już jest tutaj zaprawione, czy to sypać w woreczki i działamy dalej. Proszę ja was. Woda piękna. Także tak. Jeszcze nie wspomniałem, jaka to jest pszenica. To jest pszenica odmiana Bilans. Dwa lata po centrali. Było kupione sto kilo. Następnie był wysiany na poletku. I później tego poletka żeśmy posieli. I jest teraz cały zasiek właśnie. I część posiejemy tym. Tutaj jest pszenica Euforia. Od kolegi kupiłem. To jest wymłynkowana. To jest pięćset kilo pszenicy Euforii. Strasznie ciężka jest ona. Ta znów i ta Euforia niska pszenica rośnie, jeżeli chodzi o wysokość. A tamta Bilans jest właśnie dobra na, odporna na wszelkie, <laughs> na wszelkie. Jest odporna na choroby grzybowe. Ale nie to, żeby zaprawianie się sieje. No i jak jest pszenica, jak jest monokultura, załóżmy, pszenica po pszenicy, czy tam coś, to też tamta jest dobra. Właśnie jak siać pszenica po pszenicy. Nie wiem jak ta, może też. Ta to pójdzie pod, tam gdzie rzepak był, a tamta pójdzie tam gdzie była pszenica. Ta, w tym roku, czy tam w tamtym roku. Hmm. Działamy.
Tak to idzie o robota. Tylko trzeba dosypać. Było całe wiadereczko. O. I wiadereczko do, do zaprawiarki. O. Czwarte wiaderko. dziesięć wiader. Zaprawa. Hop. Akcja znicz poszło. Widziałeś, tak to się właśnie robi. Kury mają zajęcie zaraz. O. Grzebanie. Jak się ściemi, to się zaraz zapali tutaj elek- leda. Elektryczność. Cztery wiadra. Może za dużo ja sypię. Kurna mol. No, za dużo, musi wiadra wale. I się wzięło, rozpadało na wieczór. A my dzielnie pracujemy i nie dajemy się. Robota.
Kurde, to chyba do rana trzeba siedzieć, widzę.
Chyba trzeba jutro brać L cztery.
Kurde no.
Jeniek, kiedy my ten rozsiewacz zrobimy?
A on będzie go się robić?
Może się na złom wyciągnie się dla jego już. Dla mnie się nie chce jego robić. To trzeba kupić nowy pewno. Stare środki to jeszcze wykorzystuję. Z tamtego roku. I prawie starczy na połowę tego, co...
Ty, trzeba go na coś przerobić.
<laughs> Chyba tak. Na jakiś sortownik kartofli. Czy masz jakiś lepszy pomysł? Patrz, jak mordę strzelił. Widziałeś pan? Ja to mogę wódkę polewać. Setka jak mordę. Ja też wody nie lubię. Ale tak mówię, żeby było bardziej śmieszne, humorystyczne. Dobra, jedno.
Teraz daję ten nawóz. Taki tam sobie delikatny. Płynie. Do słoika. Do jednego kociołka zamieszać i, i wrzucać. Hola, hola! Kurde bele, o! Znów te zdjęcia! <laughs> Śmieję się. O. No strasznie dużo jest tego, jakieś odsypywania, przesypywania, dosypywania i tak. O. Dobra. Jedziesz, o. I robota idzie do przodu. Patrzcie pany, o. How much?
Jeszcze dwa.
How much is the fish? Jak to kiedyś śpiewał Skuter. Taki po niemiecki.
Co, teraz idzie robota, nie?
Teraz to idzie, o, jak po Brygidzie. Dobra, bo mnie kaszkiet zaraz ciągnie tam do środka. Jeszcze gdzie i jeszcze tylko tego brakowało. O. Dawaj panu. Ale krwiste jak, jak dobrze usmażony stek. Krwisty. O, tu już jest trzysta, trzysta kilo. Może i lepiej.
sto kilogramów.
Tylko paletę zrobi to nową. Się na pole zawiezie turem, co weźmie, o. Nie ma tak, robota sama się robi. Tan, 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 tan.
Jeszcze nam ślimaki zostały z bizona, patrz to. Trzeba będzie jeszcze jeden przyczepę robić musi. Kiedy?
Z tego by bejcownicę zrobił, nie?
No, zrobiłby bejcownicę, no i... I zrobiłby też ten, panie. Mieć rurek i dziur narobić różnego.
O, bejcownica zrobił, kurde faja.
O, widziałeś? <laughs> Tak. No.
To przykładnie tam stawić, zamiast stawić dwa ślimaki w górę.
Tak.
Kurde mać.
Teraz taką zaprawą zaprawiam, się nazywa Syn Gieńka. Syn Gieńka, o. Czyli Andrzej. Jak się ładnie kręci koło? Tryby nie posmarowane, ale... Nie no. Są smarowane. Też za dużo nie wolno smarować, bo, bo zgniją zaraz. Syn, syn Gieńka. O tak. To jakieś inne. O. To musi jakieś z tego, islamskie jakie, o. <laughs> Dobra. Trochę z tej strony pokotłuję. No tak. Już pół tony je. Bez jednego worka.
Teraz dla ludzi to już się nie chce bejcować.
Nie?
Przyjeżdża kurde raz firma. Zasysa, bejcuje, jedzie. To nie wiem ile biorą.
Z zasieku biorę robię tak od razu?
Chyba nie, chyba trzeba turem.
Nie, nie, tam ci się przysypał. A, turem, ale...
Chyba turem trzeba zasypać.
Aha. Czyli to wszystko... Czyli to wszystko jest w interesie chłopa, nie? No tak.
Ej, może by się ogłosić.
<laughs> Jedziemy bejcować? <laughs> Żukiem się pojedzie. Tak, jak jedzie, właśnie wyłącz na chwilę, czekaj. Można wyłączyć? Ty, ty to masz łeb, kurwa, ty.
Ej,
Będzie, ugłosim się, będziemy jeździć bejcować ludziom pszenicę. Ta, młynek się wpierdoli na żuka, betoniarka się będzie za żukiem ciągnąć. Tylko te kola trochę keliboczą, kurde.
koło to lepiej. Kurde, koło trzeba lepiej stawić.
Koła się tu nasmaruje. O, widziałeś? Nie, trzeba będzie komuś tura zaraz.
Ale śmiechem żartem, ta, ta betoniarka to przyjechała za żukiem. Już jeśli ojciec ją kupił, nie wiem, gdzieś się dużo kilometrów przyciągnęli za żukiem.
Z koła spadały, tak?
No koła gdzieś tam odpadały, gdzieś tam tego i tak. We dwóch, on tam z jakimś gościem jeszcze jechali. I takim cała droga dookoła, jedno to drugie i tak na drut wiązały.
Ty, teraz by nie kupił betoniarki nowej, żeby tyle pochodziła.
No co ty?
To całe tylko stajnie wydała, tak?
O, to na, to na dwie chodziło wtedy. To to jeszcze wyjść, młody gówniarz był w dziewięćdziesiątym czwartym roku. <laughs> No tak. To stanie było w dziewięćdziesiątym czwartym robiona. Jeszcze ja trzydziestko jechałem pierwsze też, tych tyżem. Jak się, jak mieli dać posadzkę, to płukiem jednoski, bo mi tak jak najgłębiej jechali się jednej strony druga, wiesz, tak żeby, żeby upadku jak najmniej kopać, nie? A i tak później trzeba było łupato wszystko upotować.
No ale...
Teraz to by przyjechała kuparka, kupareczka, pyk, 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 wykopane wtedy. A wtedy ludzie robili. Firma. Gościu kamazem przywoził te wszystkie te o przyczepo. Tam gdzieś się zakopał, czego było wyciągać trzydziestko, trzydziestka nie radziła. O, to były czasy. To gościu piach... Dobra. Ogień, Andrzej, czekaj.
Ty, nie wiem ile sypał. Trzy.
Dobra. Patrzcie, to już pół tony wsypane je. Weź mi to worek upada lekko. Ej, kur... może nie. No bo to paleta później... Tego się skreczem jaki mówi, nie? Albo sznurkami z prasy. <laughs> To jest więcej jak półtora kilo, jak pół, jak pół metra w tych workach. Chyba że pszenica jest lekka. I te worki takie wydęte w każdą stronę. Że hej. O, widziałeś?
Ile? Pięć już zrobione, tak?
Ta. Dawaj, Andrzej. Okej. Dobra. Kurde, bele, za dużo nawet, o.
Kurde kible?
To będzie pięćset kilo.
Kurde kible.
Dawaj pan, o. Tam jest trochę za dużo wsypane.
Dobrze jest.
Będzie. O. Widziałeś? Dobra, będzie. Pozdrowionka z Panem Bogiem. Aby się działo, aby się siało.